Kapitan Bartłomiej Jakóbczak, Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej w Zamościu. W dniu dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku po godzinie piętnastej strażacy otrzymali zgłoszenie o pożarze dachu w miejscowości Białobrzegi, gmina Zamość. Do tego działania zostały skierowane zastępy ochotniczej Państwowej Straży Pożarnej. Strażacy po przybyciu na miejsce zdarzenia stwierdzili, że do pożaru doszło na poddaszu budynku. Osoby przebywające wewnątrz, pięcioosobowa rodzina, ewakuowali się na zewnątrz. Jeden z domowników podjął próbę gaszenia pożaru przed przybyciem straży, doznał poparzeń rąk oraz podtrucia gazami pożarowymi. Strażacy udzielili tej osobie pomocy medycznej. Następnie zostały wprowadzone roty do wewnątrz budynku i pożar został ugaszony. W wyniku tego pożaru spaleniu uległa konstrukcja dachu oraz poddasze w remontowanym budynku mieszkalnym. I pomieszczenia, które znajdowały się na parterze budynku, nie zostały spalone, jednak zostały uszkodzone w wyniku wody popożarowej. W działaniach trwających ponad cztery godziny wzięło udział osiem pojazdów, pięć z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Zamościu oraz ochotnicze straże pożarne z Bortatycz, z Łojca i Mokrego. Straty wstępnie oszacowano na kwotę ponad stu tysięcy złotych. Prawdopodobną przyczyną tego zdarzenia było zwarcie instalacji elektrycznej w urządzeniu elektrycznym.